Naprawdę ku... kraszowało teraz A dobę ty ścieku, błagam, odzyskaj mi to. Cześć, prozuraki, już wam mówię, co dzisiaj będziemy robić. Słuchajcie, chcieliście powrót youtuberów super bohaterów. Chcieliście, żebym narysował jakichś znanych youtuberów, chcieliście Freeza, chcieliście trombę, chcieliście Verso, chcieliście topowej ekipy z kwadratowej masakry. Chcieliście, żebym narysował Mandzia jako kreskówkę, Pojawił się tam też Nexe, pojawił się tam też jeszcze Nitashi, dużo, dużo osób, które chętnie i dość często oglądacie i sugerujecie. Słuchajcie, wpadłem na pomysł, żebyśmy odnowili serię youtuberów superbohaterów, ale w bardziej przystępnej dla oka formie. Słuchajcie, będziemy rysować. Youtuberów jako postaci z kreskówek. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Padłem na to, jeżeli nie wypali, to nie wypali. Jeżeli wypali, to zostawcie łapkę w górę. Nowych zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I tak jak powiedziałem, te łapy w górę pokazują mi, czy wy chcecie. Kto do mnie pisze. I te łapki w górę pokazują mi, czy chcecie te odcinki, czy chcecie ich więcej, czy chcecie ich mniej. Jeżeli chcecie więcej, to piszcie koniecznie w komentarzach, kogo mam narysować i przerobić na kreskówkę w przyszłym odcinku. I cóż, te rysunki pojawią się potem na Instagramie, więc jeżeli chcecie, zapraszam prozurę, rysownik i. Tyle. Zapraszam, dzisiaj zrobimy na pewno friza. A kto będzie drugą osobą, która do nich dołączy, to już przekonacie się w trakcie rysowania. Zaczynajmy! Tak jeszcze szybko, dla tych, którzy mówią, że to jest skok na wyświetlenia. Może trochę tak, ale to i tak wy decydujecie, jeżeli Wam się nie spodoba, to nie będzie więcej tej serii i tyle. A jeżeli Wam się spodoba, to jej po prostu będzie więcej. Tak działa ten kanał. Sorry, lecimy. Słuchajcie, pierwszą osobą, którą dzisiaj będziemy rysowali, jest oczywiście Freeze. Macie go tutaj. Mam taką fotę z Instagrama gdzieś tam, skądś tam. Dobra, mamy go. Teraz musimy przekręcić, jak go narysujemy. Raczej skupimy się na korpusie, na torsie. Jak mówię, no jest to koncept art, więc mamy tutaj pełen luz i trochę pola do popisu. Spróbujmy narysować go w kilku wariantach i zobaczmy, jak to nam właściwie wyjdzie. No nas, włosy, to jest raz, mocny uśmiech, lekki nos, wąskie oczy, ale tu wykombinujemy coś innego, otworzymy mu te oczy bardziej, więc zacznijmy sobie to po prostu. Dziobać, narysuję to w kilku wersjach, potem drugą postać też narysuję w kilku wersjach. Jeżeli mi się uda, to dzisiaj wszystkie trzy wersje skończymy na odcinku i jednej, i drugiej postaci i zobaczymy finalnie, czy to w ogóle do siebie pasuje, więc zaczynajmy. Trochę ambitnie, wiem, do tego lecimy od razu z tematem. Na początek zróbmy naprawdę jakąś prostą formę, czyli zróbmy tutaj okrąg Cyk, tu przedłużmy to trochę, zróbmy tutaj jakąś brodę. Jak my to chcemy zrobić? Jeżeli to ma być bardzo kartonowe to zróbmy to po prostu jak na kreskówkę przystało, mamy coś takiego, coś takiego tu wcięcie, robimy buźkę taki trochę styl Gravity Falls, powiem szczerze. Cyk, cyk, cyk Dobra, tu robimy oczywiście przedłużenie tego Okej okay. Taka bardzo Gravity Fallsowa głowa, nie? Zmniejszmy ją trochę I nawet trochę ją zwężmy w ten sposób, okej? Okay. Wygląda trochę jak Sans Nie wiem, czy to też to widzicie Zobaczcie, jakbyśmy dodali tutaj uśmiech Sansa Cyk, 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 cyk Teraz to widzicie? Sans <grym> Dobra, czekajcie, dobra, dobra Na razie bez paniki, okej? Okay? Tam mu zrobimy w ten sposób głowę pociągniętą dalej Okej okay. I tu możemy mu już ściąć Szyję, coś takiego Pierwszy rysunek, ja tu na totalnym spontanie Będę to robił, więc zobaczymy czy nam w ogóle coś rozsądnego Wyjdzie, eee, już widzę, że nie <grych> Dobra, czekajcie, czekajcie Tutaj będą już włosy szły, tutaj będzie ta linia Włosów, cyk, cyk, cyk i tu już mogłem Zacząć je pomału Stawiać, to tak totalnie na kozaku Bo nie chcemy tutaj efekt Son więc musimy To trochę przyszpilić E, myślę, że dotąd tak o tutaj będzie git. Cyk, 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 cyk. Może to być trochę chaotyczne, ale tak jak mówię, no tworzymy tutaj coś nowego, więc nie spodziewajcie się, że to od razu będzie dobre, nie? To na, na spokojnie musimy sobie to wypracować. Tu jakiegoś jednego włosu możemy mu spuścić na dół, okej, okay, coś takiego. To jest trochę Ala Dragon, Ball, nie wiem, czy to widzicie. Cyk, cyk, cyk. Tam, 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 tu on linie włosów akurat ma spoko. Będzie taki bardzo dziecinny, nie wiem czy to już widzicie, ale pierwsza wersja będzie mocno dziecinna. Dobra, lecimy z tym. Słuchajcie, mocno szpiczasty nosek, cyk. Spoko. Oczy dosyć mocno wybałuszone, bo to ma być kreskówkowa postać, więc zróbmy to po prostu tak, jak być powinno. Tylko zróbcie to koło dobrze. Raz kurczę. O, dobra, mamy to. Tu będzie drugie, już takie dosyć yy, mocno wpasowane. Dokładnie w ten sposób. On ma lekko przygaszone oczy, więc moglibyśmy to lekko przymknąć, ale jakoś tak nie wiem, czy chce to przymykać. Jak on ma te oczy otwarte, jak 150, będzie to wyglądało dosyć dobrze. Mocno zarysowane brwi. Raz i dwa. Tam możemy tą linię czoła przeciągnąć dalej trochę. Cyk. Znaczy, nie włosów możemy przeciągnąć dalej. Okej, okay, okej. Okay. Mamy brwi, mamy to. I mocno zarysowane uśmiech. Myślę, że tutaj naśmiało możemy zrobić to nawet tak. Dokładnie tak. I teraz tak. Cyk, cyk. Tak i tak. I teraz to możemy wypełnić, to możemy wypełnić. No słuchajcie! Pierwszy freeze Myślę, że jak najbardziej gotowy. No troszkę taki kurczę, yy, ucieszony mocno. <laughs> podoba mi się, okej. Okay? <laughs> bardzo mi się podoba. Taki bardzo jest przyjazny. W sensie, kurczę, jest taki bardzo dla oka. Peeling to się nazywa z angielskiego, jeżeli chodzi o animację, a peeling to jest taki. Nie wiem, czy wiecie o co mi chodzi, ale wygląda on dobrze, ok? W sensie jest spójny w tym wszystkim. O to mi chodzi, że jest spójny W tej całej swojej prostocie. Cyk cyk. Jest taki właśnie appealing, taki kurczę przyjemny dla oka. Pierwszy freeze myślę, że jest śmiało gotowy. Lecimy z kolejnym. więc tego to na prawo i lecimy za jakąś troszkę trudniejszą tym razem jego wersją. Zobaczymy, co nam dalej pójdzie. Tam możemy wrócić z tym podbródkiem. No i dobra, mamy głowę, nie? Trochę to zwężmy. Aha, tylko że tam łapie nam tam poprzedni rysunek, więc ja to teraz szybko Ogarnę, żeby nam nie łapało tego poprzedniego rysunku. Więc ja to sobie złapię. Cyk, cyk, cyk. Powiększmy mu górę głowy, czyli tam, gdzie ma czoło i włosy, bo to musi być jednak tą główną wiodącą stroną. Oczywiście możemy to teraz troszkę wydłużyć. Cyk. Szyję oczywiście możemy zrobić już teraz na wypasie. Totalnie podobną do tego, co mamy na zdjęciu. Czyli tu nawet nie musimy się za mocno rozwodzić. Cyk, cyk. Tu nawet zróbmy sobie. I teraz się zaczyna zabawa, tak jak mówiłem, bo możemy to zrobić bardzo komiksowo, bardzo kreskówkowo, a możemy to zrobić pół na pół. Obniżmy trochę linię oczu, tak dotąd, mniej więcej. Dobra. Si. I teraz tak, oczy Ja bym zrobił coś takiego, że Zrobiłbym je w formie pseudomangowej. Przepraszam oczywiście wszystkich, którzy rysują mangę, bo ja tego nie robię, ale często ludzie mi mówią, że moje wygląda tak, jakbym rysował mangę, ok? Więc. Cóż mam na to poradzić, ok? Już widzę, że mam je trochę za mocno otwarte, więc je zwężmy dokładnie w ten sposób. Trochę je możemy powiększyć. To jest za bardzo odsunięte do lewej, więc je zwężmy również tutaj. Cyk. I troszkę możemy je zmniejszyć. ciut dosłownie, ok? W ten sposób. Ale odnoszę cały czas wrażenie, że jest za bardzo to szerokie i za szeroka jest ta szyja. Więc ja to trochę wydłużę. Totalnie uśmiechnięty. Cyk. Możemy tu zarysować oczywiście wargę niżej. Trochę wygląda jak cyborg w tej chwili. Trochę mnie to martwi. Dobra, no już idźmy za ciosem, ok? Rysujemy tu zęby, tu zęby. To możemy zakolorować. Po raz kolejny tutaj zęby i tam też na dole zęby. Cyk-cyk, to też możemy zakolorować. Tu możemy oczywiście to potem poprawić, wszystko, więc na spokojnie, bez stresu. Ale wygląda strasznie dziwnie. ju Nos jest za mały. I przez to, że kurczę, osadziłem te linie oczu niżej, jest coś nie tak z nim. Nie wiem po co to zmieniałem, ale musimy to troszkę wyżej podciągnąć. Nie, bo bardzo podobnie zarysował, jak jest na zdjęciu. Czyli tak, tak, tak. Tu oczywiście będą szły do góry, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam zarysujmy to, że to odchodzi do góry. I cóż, jeszcze brwi. Proste brwi. O, chyba kurier wpadł akurat do mnie, więc proste brwi. Idę już ci otworzyć, panie kurierze. cyk, cyk, cyk Mamy drugiego fridza, mamy pierwszego friza. Ojej, dobrze idzie. Dajcie mi moment, otworzę kurierowi. Zaraz do was wracam. Dobry. Dzień dobry no słuchajcie, już jestem dostałem list, na który czekałem dość długo, ale potem się nim zajmę, bo tu są ważniejsze sprawy. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że miałem rysować po trzy postaci, ale widzę, że dwie już są i tak dosyć wymagające, więc mamy Freeza bardzo kreskówkowego i trochę takiego bardziej w stylu może nowego Spidermana, który, znaczy, no już nowego, już trochę ma czasu, ale wiecie o co mi chodzi. Więc mamy dwa rysunki Freeza. Ja sobie pozwólcie, że to wszystko zminimalizuję delikatnie, robimy to mniejsze. Damy sobie to do górnej strony, cyk, i uznajmy, że pierwszą osobę mamy już zaszkicowaną, oczywiście. Potem będę to lineartował, kolorował i cieniował Ale musimy najpierw narysować drugą osobę Żeby pasowała do tych oto stylu. Proszę dajcie mi spokój, nie piszcie do mnie jaki cię on spam Więc lecimy z drugą osobą jak mam być szczery, to ta pierwsza poza mi się tak podoba, że chyba sobie ją zwinę na awatar. Słuchajcie, to jest dużo lepsza postać niż to, co mam aktualnie na awatarze. No, tak mi się podoba, że chyba naprawdę to będzie mój nowy awatar. Jeszcze myślę, ale ja też mam takie szpiczaste włosy, i gdybym zrobił je na czarno, to by się mi się nadawało, ok? Drugą osobą oczywiście jest nie kto inny jak Weronika, czyli Verso. Słuchajcie, mam takie zdjęcie i myślę, że śmiało możemy na nim popracować, więc no życzcie mi kurde szczęścia. Ja oczywiście biorę kolor różowy, taki ciemniejszy różowy, żeby było mi dobrze szkicować. I cóż. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Życzcie mi powodzenia. Jeżeli nam się uda, to myślę, że możemy mieć śmiało, całkiem fajnie narysowaną parkę, ok? Powinni do siebie pasować. Najpierw sobie odzorować ten styl lekutki. Potem przejdziemy do tego troszkę trudniejszego. Zróbmy w takim razie taką naprawdę delikatną buźkę. Coś takiego, tu już zrobimy zarysowane, cyk, cyk. I naprawdę taką mocno zaokrągloną i ściętą już w tym miejscu. Cyk i cyk. Dokładnie w ten sposób. Tu zrobimy takie rączki skierowane do środka, cyk, tu również drugą, coś takiego, coś takiego. Jakieś takie na ramionczkach. Ja się na tym kompletnie nie znam Pewnie dziewczyny wypowiedzą się tutaj bardziej Dobra, mamy to, cyk, cyk Dokładnie, tutaj też jeszcze tą krechę dorysujemy Powiedzmy, że to mamy Teraz tak, włosy Włosy będą dosyć wyzwanie wam szczerze, że włosy będą tu wyzwaniem Chociaż tu widzę, że Weronika ma fajnie zaczesane te włosy Więc z tego skorzystajmy Rysujemy tutaj więcej tych włosów Tutaj zrobimy już zarysowanie w drugą stronę Czyli robimy coś takiego Okej, okay, dokładnie tak o to mi chodziło i tu już możemy pocisnąć dalej z tymi włosami. Jak już to ma być postać z kreskówki, musimy ją gdzieś zakończyć tę fryzurę, więc yy, zróbmy jej tutaj. Dobra, mamy to. Myślę, że jest naprawdę spoko. To jest tak o, zaczesane już na drugą stronę, więc tu musimy zrobić kreskę. To trochę zmniejszymy w takim razie. Syk, dobra, mamy to. I teraz drugą stronę, czyli raz, dwa, trzy. I tutaj oczywiście w drugą stronę, dokładnie coś takiego. Tu możemy lekko przysłonić twarz, dlaczego nie. Dobra, mamy to. Powinno się Wam podobać, mam nadzieję, że tak. Oczywiście, oczy musimy zrobić dokładnie podobne, więc robimy coś takiego i coś takiego. Super. Nosek zrobimy tym razem troszkę mniejszy, taki dosyć słodszy. Ok, mamy to. Brwi będą węższe, dużo węższe i dłuższe, no bo chyba tak powinno się to zrobić. Czyli cyk, cyk, cyk. Totalnie wielki uśmiech, więc to możemy troszkę zwężyć. Tu możemy troszkę poszerzyć w ten sposób, żebyśmy mieli miejsce na ten uśmiech. Tutaj zarysowane, tu zarysowane, i tak jak tam totalnie wielki uśmiech. Myślę, że z języczkiem to będzie całkiem spoko, więc róbmy to z języczkiem. Tak, myślę, że jest bardzo ok. To możemy jednak zwężyć tak jak było, bo tu jest, mi się wydaje, za mocne. To i tak samo tutaj bym to pogrubił całe i dodał tutaj rzęsy. Raz. Jak macie problem, że wasze kobiety narysowane wyglądają jak mężczyźni, dodajcie im po prostu zarysowane, tak jak widzicie, rzęsy jest dużo, dużo lepiej wtedy. Dobra, mamy drugą postać, czyli wersow, yy, narysowaną w pierwszym stylu. Myślę, że jest spoko, pasuje do niego jak diabli. Dajmy sobie go tu, tak, pasuje doskonale. I teraz zrobimy tą trudniejszą wersję, i ta trudniejsza wersja pewnie będzie problematyczna. Dobra, robimy ostatnią wersję, zobaczymy czy to mam w ogóle wyjdzie, bo troszkę się martwię. Ta wersja jest taka mocno komiksowa, więc postarajmy się zrobić coś takiego też tutaj i z Weroniką. Zobaczymy, czy nam to wypali. No. Mam mieszane uczucia, ale no, w tym stylu troszkę władam, więc coś tam potrafię. Zarysujmy przede wszystkim głowę Teraz tak, trochę oczywiście to wszystko zaokrąglimy Żeby to było bardziej kobiece Bo ja mam już tendencję do rysowania mężczyzn I dlatego tak, kurczę, to wszystko No powiem wam, na razie jestem bardzo zadowolony Myślałem, że kurczę, będzie problem, ale widzę, że kobiety rysują się chyba trochę prościej tak, ten włos będzie najważniejszy Więc robimy to jest To jest w ogóle trochę za wysoko, więc troszkę to obniżmy Dokładnie tak Ten włos będzie najważniejszy, więc róbmy to dobrze Cyk, cyk W ten sposób, w ten sposób, okej okay. Trochę możemy ją roztrzepać. Tu naprawdę w pełna samowolka z tymi włosami. Właśnie szpiczasty włos. Trochę ala syndra, może coś takiego. Syndra się nazywa ta po... właśnie, kurczę, teraz pierdziele głupoty. Jak się nazywa postać z Overwatcha, która hakowała? Wiecie, o którą mi chodzi, ok? Nie zapomniałem nazwy, ale wiecie, o którą mi chodzi. Ok, teraz tak. Kuleczka jako nosek, żeby to było słodkie. Po raz kolejny trójkącik damy sobie tu w ten sposób. Teraz możemy to delikatnie perspektywą ogarnąć, żeby to było bardziej zwężone. Dobrze, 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 cyk, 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 usta są ma trochę za wielkie i dlatego, czekajcie, jeszcze raz, cyk, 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 tak jest super, dolna warga super, I teraz górną, żeby nie spierdzielić, To jest za szeroko trochę i dlatego, słuchajcie, może te usta są za szeroko, dobra, mamy to i teraz rysujemy oczy, czyli mocno zarysowane, dosyć mocno, Zaognione te brwi Czyli tam, znaczy Boże, brwi Górna linia rzęs, o, oto Chyba bardzo chciałem to zrobić na wprost, tam chciałem to zrobić na 3,4 I w końcu wyszło na nic Kurczę, dokładnie na nic Dobra, myślę, że mamy to, nic tutaj więcej nie będę kombinował Bo jeszcze tylko zepsuję No oczywiście wszystko brwi, tak jak tam jest narysowane Akurat verso ma spoko zrobione brwi Tutaj na tym zdjęciu, więc robimy cyk, cyk, cyk nie wygląda jak ona Ale myślę, że jak pokolorujemy to To będzie trochę Lepiej, bo na razie to jest trochę tak sobie. Dobra, słuchajcie, ewidentnie mogę powiedzieć, że ten bardziej kreskówkowy styl mi po... Pff, się podoba bardziej i pasuje do mnie bardziej. Ale gdybym tutaj skończył odcinek, to nie byłoby to w żadnym wypadku w moim stylu, więc słuchajcie, ja sobie ustawiam niskie krycie na tych dwóch pracach. 45% krycie niebieski i teraz szybciutko przelajnertuję. Pokoloruję te prace, pocieniuję i zobaczymy, jak one będą się prezentować w pełnej krasie, w pełnej okazałości. Mam nadzieję, że Wam się będą podobać. I cóż, jeżeli do tej pory Wam się odcinek podoba, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, żeby pomóc mi podnieść zasięgi tego kanału. I koniecznie skomentujcie, kto ma się pojawić w przyszłych odcinkach tego formatu, jeżeli go chcecie. Ja lecę z kolorowaniem, cieniowaniem i dodawaniem światełek. I za dosłownie minutkę widzimy się ze wszystkimi postaciami skończonej i dopracowanej formie. Więc jak klaszczę, będę do Was gadał w speedpaintem. I za niecałą minutkę widzimy się i podsumujemy całą tutaj naszą pr práce Cześć, prozuraki, tak jak mówiłem, testowa seria, dajcie znać, czy Wam się w ogóle podoba. Jeżeli wam się podoba, to tak jak mówiłem, dajcie znać w komentarzach, kogo narysować następnego, ale powiem wam, że dwa rysunki w różnych stylach na daną osobę to jest mocny overkill i ten odcinek w surowej wersji miał ponad godzinkę, czy tam półtorej, czy nawet dwie godziny, więc ciężko było go zmontować krótką i zbitą formę. Ale powiem wam szczerze, że wybawiłem się świetnie. Bardziej podobają się te mega kreskówkowe postaci. Zresztą widzicie, że to jak narysowałem freeza, mam teraz na awatarze, tak jak mówiłem w filmie, więc spełniło się i zobaczcie, co się stało z Adobe. Naprawdę ku... Mało teraz, nie Adobe, ty ściek, błagam, odzyskaj mi to No nie, pierd... Dobra, słuchajcie, mam troszkę problem Bo mój Adobe to skraszował, ale Spoko, uda się to odzyskać a ja to po prostu dalej będę robił od zera Ależ cholerne, no widzieliście Jak na złość, po prostu, jak... Kurde, na złość. No dobra, nic z tym nie zrobimy. Ja sobie to będę dalej robił, więc nic się nie dzieje. Lecimy dalej. Także, tak jak mówiłem, Rollercoaster emocji, słuchajcie, trochę dłużej mi zeszło na tym, ale nic się nie stało. Przecież nie mogłem się poddać i zostawić tego niepokolorowany, tylko dlatego, że program mi wybuchł na sekundę. Słuchajcie, bardzo, bardzo podoba mi się to, co tutaj wykonałem. Na pewno prace będą na Instagramie u mnie, więc jeżeli chcecie mi pomóc, to możecie tam ewentualnie oznaczać Frizoluszka czy Wersow e, Powiem Wam szczerze, tak. Mam mieszane uczucia. Może, jeżeli stworzymy tych postaci więcej i jakoś to będzie bardziej współgrane, może z tego, kiedy. Powstanie jakaś animacja, bo na pewno takie postaci będzie mi prościej animować niż YouTuberów superbohaterów. Lecimy do efektu finalnego. Voilà! słuchajcie, tak to widzę i powiem Wam szczerze, że ten styl po lewej stronie to jest jakaś katorga. Tak jak Frizz jeszcze miarę mi chyba wyszedł, tak z verso. Weronika z tego miejsca, przepraszam najmocniej, ale myślę, że ta słodka wersja rekompensuje tutaj dużo. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał coś innego, coś nowego. Jeżeli chcecie więcej tej serii, jak widzicie, ja coś tutaj mogę zawsze potworzyć. W kilku wersjach zawsze możemy tworzyć właśnie te postaci. I słuchajcie, ja sobie to zrobił w ten Sposób. Patrzcie na to. Tak oto prezentują się oni, czyli nasza parka w dwóch wersjach. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Moim zdaniem podoba mi się druga wersja bardziej. A jak zwykle to Wam zostawiam ostateczną decyzję, u góry macie ankietę. Pierwsza wersja to jest ta parka u góry, druga wersja to jest ta parka na dole głosujcie, która Wam się bardziej podoba. Pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej z tej serii, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, kogo mam narysować w przyszłych odcinkach i dawajcie łapki w górę komentarzom, które sugerują konkretne osoby, bo, bo będę brał pod uwagę do następnych odcinków w komentarzach, które mają największą ilość łapek w górę, bo to mi daje do że to właśnie te osoby chcecie zobaczyć. Dzięki Wam za oglądanie. Ja byłem prozurę, wy byliście, wy mam nadzieję, że prozuraki. Pamiętajcie, że na tym kanale w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16.30 są kreatywne odcinki, więc dołączcie do ekipy, tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć!